Ligi JKH GKS Jastrzębie kontra TEXOM STS Sanok. TEXOM STS Sanok w następującym zestawieniu bramkarze. Gospodarze JKH GKS Jastrzębie dzisiaj w zestawieniu następującym Maciej Urbanowicz oraz czwórka arbitrów, pan Rafał Noworyta oraz pan Marszębianie do tych stałych wzorów swoich koszulek. Pierwsza guma starcia pomiędzy J. Próbuje odwrócić się z krążkiem Żurek, ostatecznie odegrał do Krala. Uderzenie Bagina, Kasperlik. Bagin raz jeszcze i gol! Popędził za tym krążkiem uderzonym przez Bagina Szymon Kiełbicki i wpakował go w okienko bramki strzeżonej przez Świderskiego. Szymon Kiełbicki z bramką, Emil Bagin z asystą. Nie zablokowali defensorzy. Świderski na... Świetnie w dobrej sytuacji znalazł się Dobosz. Na prawą stronę do Hendersona. Ten poczekał na Thompsona. Gospodarzy przytomnie Świderski odbił krążek, podobnie jak teraz Pulkinen. Pulkinen, zamieszanie, zadzwonił słupek. Niego adresowana guma, ale Biłas dobrze ustawiony. Stracił teraz krążek Mazur. Szansa dla gospodarzy. 2-0. Przestrzelony. Filip Świderski nie dał rady. Szymon Fus. Tu widzimy błąd i wykorzystany z zimną krwią przez zawodnika JKH GKS Jastrzębie. Kasperlik odwrócił się z krążkiem. Kasperlik odegranie do Bagina. W drugą stronę. Kuru. Ronkainen i gol! Nie miał nic do powiedzenia Filip Świderski. Taneli Ronkainen strzelał na bramkę, zasłonięty zupełnie golkiper TEXOM STS Sanok. Sporo tam zawodników na linii strzału. Uderzenie Ronkainena. 3-0. Dwóch zawodników stracił równowagę Szymon Kiełbicki. Teraz przejęty krążek i obok bramki w tercji. Szansa dla Sanoczan. Z interwe będziemy w dalszym ciągu oglądać gole i czekamy, czekamy cały czas.
Zatrzymany Bagin, szansa dla Sanoczan, 2 na 1, wyszli Sanoczanie i gol! Jest pierwsza bramka w tym sezonie dla drużyny TEXOM STS Sanok. Eric Henderson wykorzystuje dobre podanie i umieszcza krążek obok Lackowicza. Przyklęknął aż do Lackowicza. Łukasz Nalewajka. Sołtys w środku, Sołtys! Nie doszedł do krążka, Taminen przytomnie na drugą stronę. No i aż złapał. Kuru. Pulkinen i uderzenie Makeli. Odskoczył nieco krążek Kuru, ale opanowana guma przez Kuru. Uderzenie Kalejnikowa. Bukowski. Bukowski odwrócił się z krążkiem. Dobrze Lackowicz. No i nie spodobało się Kunst. Bagin. Petrasz trącił krążek. Bagin. Kasperlik, ale teraz ma dużo miejsca. Martin Kasperlik przeniósł Kral. Przed bramkę do Petrasza. Filip Świderski. Kalejnikowas postraszył uderzeniem Kalejnikowas. Ronkainen. Jeszcze dobitka, ale znakomita. Hendersona rozpoczęła się już ostatnia minuta gry w drugiej tercji. Tymczasem Pulkinen i poprzeczka! A gospodarze pomimo znakomitych sytuacji, nawet takich sam na sam, Filip Świderski. Przejęty krążek przez Sanoczan i boczna siatka tylko po tym uderzeniu Bukowskiego. Jeszcze jedna szansa i gol! Podobnie jak druga tercja, trzecia rozpoczyna się doskonale dla Sanoczan. Pokonany Lackowicz i bramka kontaktowa. Już wcześniej zadrżała boczna siatka, a tutaj mocne uderzenie. O ile do... Sienkiewicz przytomnie do Taminena, ten na środek, Biłas niepewnie. Z powrotem na taflę. Dawid Musioł. Uderzenie i gol! Dawid Musioł, zasłonięty Lackowicz. I mamy remis. Nie minęły jeszcze 2 minuty trzeciej tercji. 2 gole TEXOM STS Sanok. A zatem potrzebowali Sanoczanie impulsu, żeby zacząć zdobywać. Utrzymuje gumę w tercji ataku na lewą stronę do Kasperlika. Martin Kasperlik, Emil Bagin. Uderzenie Krala i gol! Pokonany Filip Świderski.
Zdeněk Kral po podaniu Bagina pokonuje Filipa Świderskiego. Jastrzębianie wykorzystują fakt gry z przewagą jednego zawodnika. Wychodzą na prowadzenie 4-3. JKH GKS Jastrzębie prowadzi z Texom Jastrzębie w starciu z Texom STS Sanok. Uderzenie Kalejnikowasa po podaniu Hannu Kuru. I 5-3. Przypomnieli sobie Jastrzębianie, jak się zdobywa gole. I na dwie bramki Sanoczan odpowiedzieli dwoma trafieniami. Kółeczko i przejęty krążek przez Strzyżowskiego. Strzyżowski strzał po lodzie. Broni Bagina nie stworzył zagrożenia przed bramką w odpowiedzi Jastrzębianie. Martin Kasper. Z pewnością Sanoczanie nie powiedzieli tu jeszcze ostatniego słowa. Lackowicz. Krążek cały czas w grze, powalony gdzieś tam w polu bramkowym jeden Sanoczan i w odpowiedzi Kasperlik. Już gra w tercji Jastrzębian. Kasperlik do Urbanowicza, ten dołożył tylko łopatkę swojego kija, ależ to było podanie. Pokonany Filip Świderski, a zatem nie dasz, dostaniesz tutaj w 100%. Piękna akcja. Kasperlik, Urbanowicz, pokonany Filip Świderski. 6 do... Nie, inny wariant wybrał jednak Ronkainen. I Świderski, sygnalizowana Nie interweniował sanocki bramkarz Thompson. Tymczasem już po drugiej stronie tafli zmusił do Karnas. Wraca Łukasz Nalewajka, ale poradził sobie Karnas. Znakomite uderzenie Karnasa, jeszcze poprawka. Do Radosława Nalewajki. Radosław Nalewajka i Filip Świderski. Ronkainen i Marek Strzyżowski w rolach głównych. Od łyżew Bukowskiego przelatuje obok bramki Lackowicza. Henderson, Lackowicz raz jeszcze. Ściągnął na siebie obrońców Dawid. Musiał do niego krążek, uderzenie. Ale ostatecznie Karol Biłas nie decyduje się na kontynuowanie akcji. Stemplują zwycięstwo, dopisują 3 punkty na swoim koncie.